Cześć, siemanko, z tej strony Tomek TTP. W dzisiejszym odcinku nagramy sobie stuff sylwestrowy na rok 2025-2026. No i dobra, no to zaczynamy. Zaczynamy od tego, co było rok temu. Jeszcze pozostałości tamtego roku. Czy tyle zostało w sumie? No nic wielkiego nie, bo jest tak naprawdę tak. Dwie paczki z C4. Bangery, TJC 05 czarne. PS2. Z trzy sztuki zostały, jedna PS5. Zwykłe JC05 i mini bombę. W sumie to dwie jakieś takie petardy. Dobra, skończone, no to teraz przejdziemy do tego, co zostało zakupione na ostatnim unboxingu, czyli mikro dumbumy, nano dumbumy, Cool Burst, teraz Cool Burst. Dobra, może zacznę od samych pikolosów. Trzy razy, o kurde, cztery razy eksplozywy trójki. Jedna paczka korsarzyków, China Bullery, Magnum, FP trójki. Mamy też również zwykłe FP trójki, Killer Bulldogi, dwie sztuki, Shark 2G, Atomic, Big Bang 2G, Nitrata 2G. Ciekawe, jak strzelają te nitraty. Viper jedynki. Czerwony Spark i Red Spark. Coś takiego dziwnego. Pierwszy widzę. Dobra, i to chyba wszystkie petardy. Ach, to wszystkie petardy na ten rok. No to teraz przejdziemy do single shotów, które mamy. Czyli no dwa razy single shoty L. Triplexa. Tak jest. No i teraz tak, to, co nie było na unboxingu, a jeszcze jest jedna rzecz, która była na unboxingu, czyli wyrzutnia Yellow Purple Peony. Ale teraz to przejdziemy do tego, co nie było na unboxingu. Czyli możemy przejść do zestawu Rakiet Dubai Stars. Dwa razy Dubai Starsa mamy, proszę bardzo. Dwa zestawy Dubai Starsa. Będzie co strzelać. Atlantis. Wczoraj akurat był 27 grudnia, więc była promocja. Cztery sztuki tego mamy. Akurat cztery sztuki tej wyrzutni. Z niewiadomych przyczyn. Dlaczego akurat ta wyrzutnia, a nie Glory? Według mnie Glory lepiej strzela, ale no, mój tato zakupił, więc mamy takie. No i przejdziemy teraz do najmocniejszych rakiet, jakie mam teraz tutaj, czyli rakiety Bomba. To widzieliście na unboxingu. No i równie widzieliście też tą wyrzutnię na unboxingu, czyli Albion. No i zaraz wam pokażę, jak się prezentuje cały stafik.
Jak widzicie, tutaj jest właśnie wszystko tutaj leży. No to zaraz wam pokażę cały stafik w gotowym stanie. Dobra, po ustawieniu tego wszystkiego już mamy pokaźny stafik. No nawet sporo, ale to jest mniej niż w 2023 to było. Ale to i tak jest sporo, sporo. No z 5 wyrzutni, szkoda, że takie same. Jakby można było wykorzystać inaczej ten gratis, żeby kupić jakieś mocniejsze. Ale no cóż, tutaj sporo pikolaków w tym roku. Będzie dużo zabawy. Też co będzie odpalać i też co będzie nagrywać. Nie ma tutaj nic więcej do pokazania. Tak się prezentuje cały stafik. To też, o, tyle. No i to wszystko. To wszystko, co chciałem wam pokazać. Staw sylwestrowy na ten rok. Nic więcej nie ma. O, proszę bardzo. W jaki sposób to wygląda. Nie no, dobrze wygląda, nie ma tragedii, nie ma tragedii. Ale 2026-2027 musi być lepiej. Musi być dwa razy więcej. Wtedy już postaramy się mieć więcej zestaw rakiet, więcej do zabawy by było, to byłoby lepiej. Zdecydowanie za dużo petard według mnie, no to trochę takie. Ale no cóż, no cóż, przynajmniej jest, ważne, że jest. Jakby więcej rakiet i wyrzutni było, to też byłoby spoko, bo można by było się pobawić efektami przed północą. A tak to będzie trzeba czekać do północy, żeby odpalić. Na pewno Albion będzie odpalony o północy, rakiety Bomba. A właśnie Dubai Stars bym pomyślał, może się uda przed północą i jeden Atlantis wziąć sobie tak o 23, 22 sobie odpalić. Taki znak, że już się zaczyna. Za niedługo. No i to chyba wszystko, co planuję zrobić, nie? No, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia na odcinku sylwestrowym, który będzie pewnie 1 stycznia albo 2 stycznia. No dobra, to trzymajcie się, cześć.